Dzień dobry Państwu. Dzisiaj, szóstego kwietnia, przypada dwieście czwarta rocznica śmierci wybitnego Ormianina Jakuba Paschalisa Jakubowicza, polskiego kupca, przedsiębiorcy, działacza mieszczańskiego, pochodzenia ormiańskiego, nobilitowanego przez Sejm Wielki w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Urodził się około tysiąc siedemset trzydziestego szóstego roku, ale ani dokładna data, ani miejsce nie jest nam znane. Wiadomo, że przybył do Polski z Tokatu, gdzieś na pograniczu Pontu i Armenii Wielkiej w latach sześćdziesiątych osiemnastego wieku. W Warszawie prowadził sklep z towarami orientalnymi, a następnie do spółki z Antonim Kriegerem otworzył tak zwany sklep turecki. czwartego czerwca siedemset siedemdziesiątego trzeciego roku dzięki poparciu Jana Dekerta, seniora warszawskiej konfraterii kupieckiej, późniejszego prezydenta miasta, został wpisany do ksiąg i przyjęty w poczet rajców miejskich. piątego września tysiąc siedemset osiemdziesiątego ósmego roku otrzymał w Krakowie prawa miejskie i nabył dom przy ulicy Sławkowskiej, a w Warszawie kamienicę przy krakowskim Przedmieściu czterysta pięćdziesiąt oraz dworek ze stajniami na Mariensztacie. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku wzniósł, e, dworek w Lipkowie, który istnieje do dzisiaj, oraz kupił dom w Dworach. W Brodach w tysiąc siedemset osiemdziesiątym siódmym roku założył sklep z pasami kontuszowymi i zarówno w Krakowie, jak i we Francji na podstawie wzorów przesłanych z Polski produkował owe pasy. Jakub Paschalis założył w Warszawie persjarnię, czyli manufakturę pasów kontuszowych i ogłosił w suplemencie do Gazety Warszawskiej, że każdy może zamówić u niego pas w takim gatunku i wzorze, jaki tylko zechce. Niezadowolony z jakości pasów produkowanych już w rewolucyjnej Francji, zerwał współpracę w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym roku i założył własną manufakturę w Lipkowie pod Warszawą, majątku kupionym od wielkiego marszałka koronnego Michała Mniszcha. W tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym pierwszym warszawską i lipkowską persjarnię połączył razem i zatrudniał około kilkuset pracowników. Sygnował swoje pasy literami P J lub napisem Paschalis i barankiem z chorągiewką, symbolem Ormian polskich. Jego persjarnię odwiedził w dobie Sejmu Wielkiego Stanisław August Poniatowski. Zachwycony arcydziełem jego wytworów oraz szkoleniem fachowców i pracowników, jak i majstrów tkackich, nobilitował uroczyście Jakuba Paschalisa. Przyjął on nazwisko wtedy Jakubowicz, Odmienny herb, który wzorowany jest na herbie Junosza, a więc baranek paschalny z chorągiewką z krzyżem. Pasy kontuszowe były produkowane w manufakturze lipkowskiej do końca powstania kościuszkowskiego tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku, a potem wskutek rozbiorów zakończyły swoją działalność. Żoną Paschalisa była Ormianka Marianna z Muradowiczów, z którą miał pięcioro dzieci. Zmarł szóstego kwietnia tysiąc osiemset siedemnastego roku i został pochowany w Lipkowie pod Warszawą, niedaleko od swojego dworu. Dziękuję Państwu za uwagę.